Dzień dobry. Chciałam Wam powiedzieć, że znalazłam taką małą książeczkę i pierwsze wydanie, słuchajcie, było w 1990 roku, bo sprawdziłam i sprzedało się już na pewno ponad milion egzemplarzy w Polsce, więc no, może się powtarzam, <laughs> ale ta książeczka jest fantastyczna. Trafiła do mnie taki bardzo stary egzemplarz. Nazywa się to i znacie na pewno. Leki z Bożej Apteki. Jan Schulz i Edyta Iberhiber. I sprawdziłam również, że to kosztuje kilka złotych, a używana jeszcze taniej. <laughs> Ale tu jest naprawdę sporo fajnych informacji. Kiedy zbierać zioła, co jak nas coś boli, jak bolą nas kolana, albo jak mamy cukrzycę, albo nadciśnienie, a dlaczego warto pochylić się nad pokrzywą, a po co czosnek, tak? To jest naprawdę fajne. I jasne, że badania naukowe nad przyprawami, nad ziołami i w ogóle nad właściwościami jedzenia, ja mam wrażenie, że to wszystko w powijakach, a bardzo jest to utrudnione ze względu na jakość tego jedzenia, jakie mamy, tak? Natomiast co do przypraw, słuchajcie, i co do ziół, i co do takich właśnie produktów, które stanowią dodatek w kuchni, tak? Cebula, czosnek, naprawdę możemy je używać i naprawdę możemy je uzyskać w bardzo dobrej jakości, tak? Za nieduże pieniądze. Więc bardzo mi się to podoba. I kto jeszcze nie ma, niech sobie kupi. Tajemnice bursztynu na przykład, <laughs> tak? Fajne, podoba mi się to. I są tutaj też takie proste rady, jak jaką sobie kąpiel zrobić, jeśli mamy skłonność do opuchnięć. A ponieważ mamy teraz taki sezon na ogórki zielone, to chciałam powiedzieć o ogórku zielonym, bo ogórek zielony oprócz tego, że składa się głównie z wody, ale również, aha, pokazałam tą książeczkę, no, w każdym razie składa się głównie z wody w ponad 90%, ale dzięki temu nas fajnie nawadnia, bo nie jest to taka czysta woda, tylko znowu ma strukturę zmienioną dzięki temu, że zawiera również witaminy, witaminę C, witaminy z grupy B, witaminę K, ale również zawiera sole mineralne, dzięki czemu, jak powiedziałam, to nawodnienie jest zdecydowanie lepsze. I potas, magnez, wapń to jest coś, co może nie ma tego dużo w ogórku, tak? Ale w tej kombinacji z tą zawartością wody, z tym orzeźwieniem będzie przynosiło nam naprawdę korzyści zdrowotne, więc po prostu zapraszam na targ i kupujmy te ogórki, róbmy sobie soki albo róbmy sobie koktajle. Nie łączyć lepiej ogórka z niczym. Sok ze świeżego ogórka bardzo fajnie orzeźwia i on oprócz tego, że będzie normował nam poziom cukru we krwi, on jest smaczny, No to jeszcze będzie nam pomagał przy nadciśnieniu, bo jednak są tam związki potasu. Ma bardzo fajne działanie ma działanie detoksykacyjne, nie anty, co ja gadam, działanie detoksykacyjne, więc no również nas będzie fajnie, oprócz tego, że nawadniał, to będzie nas oczyszczał. Ogórek zielony również, moi drodzy, będzie miał zbawienny, jakby jest zbawienny dla osób, które cierpią nie tylko na cukrzycę, ale również na choroby serca, na dolegliwości ze strony dróg moczowych, na kamienie nerkowe, na kłopoty z żółcią, tak, z wątrobą. No, chyba nie ma przeciwwskazań, także jeśli mogę Was zaprosić do tego, żeby przez jakiś czas przeprosić się z ogórkiem zielonym, no to bardzo proszę. No i przypominam tą książeczkę Leki z Bożej Apteki. Fajna, podręczna, jest kalendarz zbioru ziół. No po prostu jest to fajne, a ma tyle lat.